Sam podobóz ten, który tutaj funkcjonował, on był tylko jednym z elementów tego całego aparatu terroru, który chciałem przede wszystkim Państwu pokazać, bo na wcześniejszym spotkaniu, na wcześniejszym spotkaniu dla dzieci i młodzieży mówiliśmy też troszkę o tym, co działo się w tym podobozie, który tutaj też był zlokalizowany i do tego nawiążę. Natomiast przede wszystkim chciałbym, żebyśmy może zajęli się samym obozem koncentracyjnym Stutthof jako swego rodzaju fenomenem, bo trudno tutaj mówić o e, inaczej o takim rozwiązaniu, które zostało przyjęte w tej akurat części Europy, bo e, obóz koncentracyjny, początkowo obóz pracy e, w Stutthofie, e, to nie jest żaden przypadek, tak? To jest, to jest obiekt, który został przemyślany już i zrealizowany dużo wcześniej, nim planowano wybuch wojny. Jak Państwo wiecie, sama lokalizacja obozu koncentracyjnego Stutthof to jest około trzydziestu sześciu kilometrów, mniej więcej czterdzieści kilometrów od Gdańska, ale teren należący do ówczesnego drugiego wolnego miasta Gdańska. Dlaczego? Dlaczego wybrano akurat te, ten obszar i dlaczego w ogóle w Gdańsku potrzebna była taka, taka jednostka? Przecież Wolne Miasto Gdańsk w większości opanowane przecież od roku trzydziestego siódmego przez Niemców, inne narodowości nie mające praktycznie żadnego znaczenia, jeśli chodzi o oddziaływanie na sferę polityczną, no jedynie gospodarcze jeszcze można było cokolwiek realizować. Dlaczego postanowiono taki obóz zorganizować? Otóż już mniej więcej od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku Niemcy mieli świadomość tego, że wojna będzie, tak? Działania maskujące prowadzone były już wcześniej. Jednym z lepszych przykładów takich działań maskujących było podpisanie przecież umowy i paktu i, i, nieagresji, i o nieagresji z Rzeczpospolitą. To znakomicie maskowało tak naprawdę, tak naprawdę właściwe plany, rzeczywiste plany niemieckie, które określone były już dużo wcześniej tą doktryną, która zakładała cały czas, że ten, ten przecież rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty i te wszystkie umowy, które wynikały z, wiecie Państwo, z, po fakcie zakończenia wojny były niesprawiedliwe dla Niemiec, że oni jako jedyni ponosili największe i tak dalej. Ta, ta retoryka się zupełnie nie zmieniła. Dlatego te dwadzieścia lat spokoju, które były potrzebne po, trakta-, po traktacie wersalskim, one jakby służyły też przygotowaniu czegoś tam. A dlaczego w Gdańsku? Dlaczego na terenie Wolnego Miasta trzeba było stworzyć coś, co mogło być takim szczególnym przypadkiem aparatu terroru? Przecież Wolne Miasto Wydzielone z obszaru Rzeczpospolitej i, Nie- i państwa pruskiego, pozostające pod nadzorem międzynarodowym, a jednak trzeba było takie miejsce zorganizować. Dlaczego? Ze względu na to, iż znajdowała się tam duża jednak i bardzo aktywna grupa Polonii polskiej, tak? Tych Polaków, którzy e, mimo wszystko, było tych Polaków może z pięćdziesiąt tysięcy, tak? Te dane, które zarówno niemieckie, jak i polskie są nie do końca obiektywne, bo e, było strasznie trudno wymagać w, w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, żeby ktoś się od razu określał, czy jest Polakiem, czy on zostaje gdańszczaninem, czy będzie Niemcem, tak? Przecież ci ludzie ponad sto dwadzieścia lat gdzieś tutaj te rodziny musiały w tych re-, realnych warunkach gdańskich mieszkać, pracować, uczyć się. To wszystko powodowało, że, że była to raczej skomplikowana sytuacja i niełatwo było podjąć decyzję. Niemniej jednak była taka spora, bo, spora, bo prawie pięćdziesięciotysięczna grupa mniejszości która, polskiej, która aktywnie twierdziła, że Gdańsk powinien być w Rzeczpospolitej, powinien być miastem związ-, przynajmniej mocno związanym gospodarczo i politycznie z Polską i dążyli do właściwego, pełnego wykorzystania tego wszystkiego, co, co gwarantowała nam e, e, wszystkie umo-, zarówno umowy warszawskie, jak e, traktaty. To wszystko, czego my jako państwo polskie nie byliśmy w stanie e, w zasadzie e, w pełni egzekwować. Wiecie Państwo, Wolne Miasto Gdańsk, mając własną przecież konstytucję, siedemnastego październik, siedemnastego listopada ogłoszona zresztą, siedemdziesiąt lat przypadało całkiem niedawno z tej, tej okazji. To, to niby państwo, tak? Ale tak naprawdę żadne państwo, tylko teren o szczególnie, można powiedzieć, powiększonym obszarze samodzielności, samorządności, tak? Bo przecież tak naprawdę co to za państwo, gdzie Ministerstwo Spraw Zagranicznych znajduje się w Warszawie, tak? Wszystkie sprawy związane z bezpośrednimi interwencjami zagranicznymi, każdy drobiazg należało tak naprawdę konsultować i załatwiać przez polski M S Z. I tak, nim jeszcze wrócimy do samej historii obozu, to tylko powiem Państwu, że to było narzędzie, które zostało przez Polaków najmniej wykorzystane przez cały okres dwudziestolecia funkcjonowania Wolnego Miasta Gdańska. Kilka razy nam się udało, tak? To słynna kwestia reprezentacji polskiej marynarki wojennej, która miała przywitać flotę brytyjską wpływającą kurtuazyjnie w latach trzydziestych. Natomiast jeszcze lepszy, jeszcze lepsza okazja, kiedy udało się nam jako Polakom pokazać, że jednak to my tutaj decydujemy, to było wystosowane do Senatu Wolnego Miasta Gdańska zaproszenie dla filatelistów na światową wystawę filatelistyczną do Ameryki Południowej. No oczywiście gdańszczanie się wybrali, tak? Mieli tylko małego pecha, że żeby się wybrać, musieli mieć zgodę polskiego M S Z-u, a polski M S Z stwierdził, zaraz proszę, dlaczego macie jechać? Przecież wy podlegacie tak naprawdę, e, jesteście elementem, który jest ściśle związany z polską państwowością, proszę bardzo, możecie jechać, ale jako składnik grupy polskich filatelistów. E, mniej więcej po dwóch miesiącach e, gdańszczanie musieli ustąpić. Pojechaliśmy oczywiście, tak, ale byli tylko jednym z elementów składowych e, polskiej grupy, która tam też e, uczestniczyła w tym spotkaniu. Właśnie przeciwko tym ludziom, właśnie przeciwko e, tym Polakom już praktycznie od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego rozpoczęto działania, które miały za zadanie przede wszystkim zlokalizowanie tych osób, określenie, gdzie mieszkają, określenie, czym się zajmują i tak naprawdę jaka będzie ich reakcja na wystąpienie jakichś działań bezpośrednio związanych przeciwko Rzeczpospolitej. Wtedy pojawiła się tak zwana słynna czerwona książeczka, czy różowa książeczka, w której odpowiedni oficjele służb niemieckich, służb, które zajmowały się opracowywaniem bezpieczeństwa, bo proszę, proszę pamiętać, że Wolne Miasto Gdańsk to był teren zdemilitaryzowany, gdzie tak naprawdę żadnych właściwych jednostek wojskowych, nie licząc jednostek polskich na składnicy tranzytowej i to też na warunkach specjalnych przebywających, innych jednostek nie było, były tylko jednostki Selbstschutzu, czyli jakiejś samoobrony, czy organizacji młodzieżowych typu Sokoli i tak dalej, i tak dalej. I jednak te organizacje zajmowały się zabezpieczeniem tego pola walki, za przeproszeniem, tego przyszłego pola walki. Ten później znany w Polsce Werwolf, on w tym wolnym mieście funkcjonował już wcześniej, można powiedzieć. Tak? Oni przygotowywali, e, przygotowywali informacje przeciwko Polakom, bo tych Polaków trzeba było w pierwszej kolejności wyłapać. Czy to zrobiono? No oczywiście. E, jak Państwo wiecie, przebieg pierwszego września jest bardzo dobrze udokumentowany, prawda? Były takie trzy najważniejsze punkty ataku, gdzie praktycznie wojsko, wojsko niemieckie praktycznie zrealizowało cały swój, cały swój zamiar, tak? Mały kłopot był na Westerplatte, gdzie przeciągnęło się to o kilka dni, natomiast bez problemu zajęto dworzec kolejowy, bez problemu zajęto dyrekcję Bez problemu praktycznie zlikwidowano również inne jednostki pocztowe, bo przecież Poczta Polska, ta słynna jedynka na placu Heweliusza, to nie, to nie była jedyna poczta, były jeszcze dwa inne oddziały, które też trzeba było szybko i siłą zająć. Osoby, które zostały wtedy przejęte, ściągnięte z list niejako, tak? Tak jak wspominają gdańszczanie, byli, byli gdańszczanie, Polacy, tak jak wspominają tam z precyzją zegarka można było spodziewać się, kiedy kto, po, po kogo przyjadą, bo istniały listy, istniały, istniały całe, całe protokoły przebiegu zabezpieczenia. Mamy nawet w naszym muzeum taki, taki, taką faksymilę dokumentu, gdzie zakładano, iż przy, przy aresztowaniu dwóch polskich studentów, którzy uczestniczyli w zajęciach w macierzy między innymi, do ich aresztowania trzeba będzie zorganizować trzy grupy Hitlerjugend, dwie osoby z Selbstschutzu, które jedna z jednej strony, druga z drugiej, poodcinają drogi, drogi ucieczki ewentualnie, żeby sukces był pewny i pełny jednocześnie. Tak? I rzeczywiście to zostało zrealizowane. Te osoby trafiały wtedy już pierwszego września trafiły przede wszystkim do pierwszego miejsca kaźni, o którym tak mało się w tej chwili w Gdańsku mówi, czyli do Wiktoria, do Wiktoria, Wiktoria Schule na ulicy Kładki obecnej. Część osób, tych osób, które miały większe prawa niejako, albo z którymi liczono się bardziej, te osoby trafiły do więzienia na Schiffstange, czyli na ulicy Kurkowej. Te osoby mające, powiedzmy, do, jakieś paszporty czy dokumenty dyplomatyczne, po prostu w nieco lepszych warunkach, z zapewnieniem, można powiedzieć, lepszego pobytu przez kilka dni przebywały w takich miejscach, potem zostały wywiezione poza granice wolnego miasta. No, już wojna zmieniła całkowicie te wszystkie działania. Natomiast ci wszyscy, którzy trafili w tych pierwszych łapankach, zostali zatrzymani w tych pierwszych łapankach, już wiedzieli, że będą musieli zorganizować sami sobie, te, sami sobie miejsce pobytu. Stąd mówi się, iż obóz, obóz pracy w Stutthofie powstał drugiego września. Po drugiego września do nieistniejących jeszcze baraków, a do ledwo ogrodzonego tylko obszaru trafiło pierwszych kilkadziesiąt osób, które zaczęło budować przede wszystkim zasieki, a później pierwsze baraki.
Co ważne, musimy tutaj zwracać strasznie, to, to szczególnie ważne, żebyśmy tutaj właściwie stosowali tą nomenklaturę. Koncentracjonlager Stutthof to jest niemiecki nazistowski obóz koncentracyjny. Przypominam, to w trakcie tych wielokrotnie powtarzających się, błędnie stosowanych nazw stwarza się wrażenie, że to my jako Polacy przyczyniliśmy się do tego, że te obozy powstały. One nam nie były do niczego powszech- potrzebne. Przypominam, jedyny dowód wstydów, taki, taki obóz, którego rzeczywiście możemy się wstydzić, to jest Bereza Kartuska, o czym Państwo wiecie, ona służyła zupełnie innym celom, oczywiście też podporządkowaniu ludzi, ale raczej, raczej tych, którzy no, nie pasowali politycznie do e, tamtej, e, tamtej władzy.
No i w innych latach.
No, no tak, oczywiście, tak, ale to jest jedyny rzeczywiście polski obóz, o którym możemy powiedzieć, że on funkcjonował później. Słucham?
Nie, że jest polski.
Nie, że jest polski, tak, bo to jest ważne, żeby o tym y, pamiętać. Samo, sama miejscowość Sztutowo to przecież miejscowość rolnicza, całkowicie cicho i spokojnie. Natomiast dlaczego wybrano tamte miejsce? Ze względu na to, że było to prawie na uboczu, a z drugiej strony była tam dosyć dobra komunikacja, jeśli chodzi o y, drogi wodne, tak? Czyli można było przewidzieć, że gdyby trzeba robić jakąś ewakuację, czy trzeba było dostarczać ludzi inną drogą niż tym obszarem obserwowanym, wybrano taką cichą i spokojną miejscowość. No i co ciekawe, wiecie Państwo, że ten obóz w przeciwieństwie do innych wszystkich, on funkcjonował praktycznie do dziewiątego maja, tak? Posiadamy w naszym muzeum archiwum jednej z jednostek wojskowych, która do ósmego maja zajmowała się między innymi nadzorem nad opuszczonym praktycznie przez strażników niemieckich obozem koncentracyjnym. Mamy jeszcze książki rozkazów, które na ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jeszcze przewidują dla wojska czyszczenie broni, e, musztrę, e, zmianę warty, wszystko to, co... A tak naprawdę ósmego maja, ósmego maja to już Europa świętowała przecież, tak? Europa świętowała koniec wojny, a u nas jeszcze ginęli ludzie.